Cześć, witam. Ósmy i ostatni dzień naszego rozgrzewkowego maratonu za osiemset subów. Ósmy i ostatni. Odcinek z pizzerii czwóreczki już który? sześćdziesiąty drugi. Tak jest. Teraz naszym zadaniem specjalnym jest uzbierać wszystkie medale złote. Jeżeli to osiągniemy, jeżeli się uda wszystkim złote medale powybijać, no to mamy specjalnego gościa, który jest nam dobrze znany, nie? Jeśli chodzi o nasze medaliki, no to tak, tutaj dwie osoby nie mają brązowego. Jedna z tych dwóch osób już dzisiaj brązowe zdobędzie. A Bruna Romano, no, doczeka się brązowego medalika w przyszłości. Czyli to u niej będzie ostatni brązowy medal wbity. Dzisiaj u Sartwana, a kiedyś u Bruny Romano. W ostatnim odcinku ogarnęliśmy, że no, nie przy każdej okazji, nie przy każdym, nie przy każdej tak samo rozegranej taktyce będzie ten wysoki procent za mm, czekanie. W sensie ostatnio chciałem zrobić tak, że osiemdziesiąt procent za czekanie i sto procent za bake. Jednak się nie udało za czekanie. Więc albo robimy jedno, albo drugie, bo się okazuje, że nie mogę zrobić dwóch naraz. Przynajmniej jeszcze nie znam dobrej taktyki, żeby zrobić oba naraz wyzwania. Czyli wysoki procent za czekanie i sto procent za bake. Może jestem w stanie to zrobić, tylko że no jeszcze nie, nie odkryłem tego, jak najlepiej zagrać. Ok, bo jak na razie to ja robię pizzę, nie? Przyjmuję i biorę, i ten, i stawiam. Wiemy, że jeżeli klienci dłużej poczekają, no to wtedy tracimy za czekanie. Jeżeli dłużej poczekają, abym ja im pizzę wziął. Ok, Sasza, jeszcze trochę i będzie u niej złoto. O, tu jest gotowe. No właśnie, i tak jak będę zagrywał, no to jestem w stanie zrobić sto procent za bake. No chyba wiemy już mniej więcej o co chodzi. A jeżeli... Okej, ładnie.
Jeżeli długo tutaj siedzimy, pilnując tę pizzę, no to się te punkty chyba traci za, za to czekanie. Okej. No teraz już zbiorę pizzę do końca, nie? Kingsley przyszedł, no masz. Przyszła Claire jako szósta. Chuck jako siódmy. Była tam jeszcze Rita. No i Marty, nasz, nasz burgeriowy. Chyba nie mogę za długo patrzeć w tym bake na tę pizzę. Możliwe, że to właśnie o to chodzi, żeby mniej patrzeć na tę pizzę w bake, a więcej robić wszystkiego innego, wszystko inne. Ok, tu jeszcze się pizza robi. I tak, to dla Kingsleya się zrobi pizzę teraz. No właśnie. Ok. Czyli tak, Mitch. Jakby mam tą taktykę, że jak mam pizzę, to od razu ją wydaję. W ostatnim odcinku nam to nie wyszło, bo jednak pilnowałem tej pizzy, żeby się nie spaliły. Dobra, sartwa. Okej. Jak najwyższe. Może niech nie, nie muszą być koniecznie seteczki za te bake, za to bake, ale niech będą jak najwyższe te wyniki. To nam powinno wystarczyć. No właśnie. I to jest dla Saszy. Zaraz dokończymy pizzę Kingsleya. O, nie wyszło mi za tutaj. Za układanie. Ok, dokończmy to. Niech będzie Rita. To w sumie też ma znaczenie kolejność, jaką, jaką obejmuje przy robieniu pizz. Bo powinna być pizza teraz szósta. Zaraz się ją dorobi. Najpierw jednak wydamy dla Kingsleya. Ok, Kingsleyu. Wow, to też nie wyszło za układanie.
Dobra. W zasadzie wydałem pizzę Kingsleya, nie? Więc y, tą pizzę muszę robić od nowa. Nałożyłem dwa kawałki salami i wydałem tą pizzę, przy której y, przy zamówieniu. Tu miałem dziesiąte zamówienie, nie? I przy tym zamówieniu robiłem tą pizzę. A jak wydałem tą pizzę dla Kingsleya, no to razem z kartką, czyli już nie miałem zapamiętanej tej pizzy, że ją robiłem. Dobra, i ostatnia pizza Martiego. Okej. Czyli tak. Te dwie pizze mają się grzać tak samo. Zaraz będzie jedna gotowa. Tu się jeszcze grzeje, tu się grzeje. Także mogę wydać dla Rity. No i idzie zrobić te wysokie procenty. Nawet seteczki za bake. Ok. Jak tam? Ok, jeszcze się pizze robią. Pewnie szósta pizza wyjdzie jako ostatnia. No i ładnie nam dzisiaj wyszło. A jednak nie. No, może jednak będzie tak, że dwie pizze mi się naraz zrobią? Okej. Na szczęście nie dwie naraz. Parę sekund było przerwy. Parę sekund było różnicy. Okay. No i mamy ładne wyniki. Ładne wyniki. Szkoda, że dwa razy żółte seteczki nam się popsuły. Ale wiemy już, jak grać w tej pizzerii, żeby były wysokie procenty za czekanie. To działa. To działa. Nie będą koniecznie, nie, będą, nie będzie seteczek, ale niech będą chociaż te osiemdziesiąt. No. Jak najwyższy wynik. Może się uda kiedyś seteczki ogarnąć, a na razie jak najwyższe. Niech będą. Także rank nie wbity jeszcze. I to był odcinek sześćdziesiąty drugi. Do zobaczenia w następnych. Tak, to jest ostatni dzień naszego rozgrzewkowego maratonu za osiemset subów. Już się on rozpoczął. Cześć!